Witajcie, moi drodzy, w przeglądzie kolejnej wersji beta preview, tym razem pierwszej bezpośrednio dla aktualizacji jeden kropka dwadzieścia. Pojawiło się całkiem sporo nowości, a na jedną z nich gracze Bedrocka czekali niezmiernie długo, bo aż osiem lat. Zostawcie pod tym materiałem pięćdziesiąt łapek w górę, a będę wiedział, że doceniacie moją pracę. A teraz bez zbędnego przedłużania, życzę wam wszystkim miłego oglądania. Zostały zmienione kolory niektórych mikstur, tak aby łatwiej było je rozróżniać. Do mikstur z nowymi kolorami należą te z następującymi efektami: widzenie w ciemności, niewidzialność, wzmocnienie skoku, odporność na ogień, szybkość, oddychanie pod wodą, siła, żółwi mistrz, spowolnienie, trucizna oraz natychmiastowe obrażenia. Naturalnie wraz ze zmianą kolorów mikstur zmieniły się również kolory grotów strzał z wcześniej wymienionymi efektami, a także kolory cząsteczek emitowanych przy posiadaniu tychże efektów. Odłamek ceramiki o nazwie Górnik ponownie może zostać odkryty w pustynnej piramidzie jako artefakt skrywany przez podejrzany piasek. Odłamek ceramiki Shelter, czyli schronisko, jest od teraz zapisany poprawnie ze spacją. Od teraz pędzel zużywa się, kiedy szczotkuje podejrzane bloki. Jednak niszczenie bloków nie powoduje żadnego uszkodzenia pędzla. Oczywistym jest to, że każde narzędzie w Minecraft, które się zużywa, może zostać zaklęte na naprawę, niezniszczalność oraz klątwę znikania. Czego oczywiście nie mogło zabraknąć przy szczotce archeologicznej. Pędzel nie wydaje już dźwięków, kiedy szczotkuje zwykły, niepodejrzany blok, a także nie kończy swojego działania, kiedy nadal trzymany jest przycisk odpowiadający za szczotkowanie i zostanie naciśnięty przycisk odpowiadający za niszczenie bloków. Uwaga! Niech wszyscy gracze Minecraft Bedrock o tym usłyszą. Do Minecraft Bedrock została dodana funkcja nakładania sztandarów na tarcze. Po ośmiu latach nareszcie zostało to zaimplementowane. Dokładnie, moi drodzy, od tej wersji preview jest możliwość nałożenia sztandarów na tarczę. Można to oczywiście zrobić, łącząc w craftingu wybrany przez nas sztandar z tarczą. W sumie to wszystko, co oferuje nam ta funkcja, jednak była to jedna z najbardziej wyczekiwanych i pożądanych przez graczy rzeczy należąca do grupy Vanilla Parity, czyli implementacja funkcji z wersji Java na wersję Bedrock. Osobiście mogę powiedzieć, że bardzo długo wyczekiwałem tej funkcji i sądzę, że taka mała kosmetyczna zmiana może sprawić, że nudna tarcza nareszcie będzie mogła prezentować się wyśmienicie. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej funkcji, a ja lecę dalej z przeglądem.
Został usunięty przełącznik eksperymentalny o nazwie Sniffer, ponieważ wszystkie jego funkcje zostały przeniesione do zwykłej rozgrywki. Pojawiło się również jajo Sniffera. Można je jak na razie zdobyć tylko poprzez rozmnożenie dwóch snifferów, ponieważ niestety samo jajo nie pojawia się jeszcze w podwodnych ruinach, co zostało sprawdzone na moją prośbę przez Dark Gamer w plikach gry, więc na survivalu będziemy musieli jeszcze poczekać na sniffera. Wróćmy jednak do rozmnażania snifferów, bo po odbytym romansie snifferów nie pojawia się już snifflet, a zamiast niego wypada jajo sniffera w postaci przedmiotu, które następnie możemy gdzieś postawić. Wylęganie sniffleta z takiego jaja potrwa dwadzieścia minut, jednak umieszczając jajo na bloku mchu, możemy skrócić ten proces do zaledwie dziesięciu minut. Sniffer może od teraz wywąchać nie tylko nasiona kwiatu pochodni, ale również łupinę dzbanecznika, czyli nowej, starożytnej rośliny. Łupina dzbanecznika może zostać zasadzona na polu uprawnym, dzięki czemu wyrośnie z niej przepiękna roślina. Po zniszczeniu dzbanecznika rosnącego na polu uprawnym otrzymamy sam kwiat bez łupiny. Kwiat ten jest wysoki na dwa bloki, dzięki czemu po przerobieniu go na barwnik powinniśmy dostać dwie sztuki barwnika, jednak dostajemy tylko jedną sztukę w kolorze cyjanowym. Dzbanecznik, jak i jego łupinę, można także kompostować w kompostowniku. Po umieszczeniu kwiatu pochodni, ten zostaje teraz umieszczony jako odwrócony w losową stronę świata. Kwiat ten po wyrośnięciu z nasiona zmienia swój hitbox na pasujący do jego rozmiarów, a także po zastosowaniu na wyrośniętym kwiecie funkcji Pick a Block otrzymamy kwiat pochodni zamiast jego nasion, jak to było wcześniej. Nasiona kwiatu pochodni mogą być teraz kompostowane, a także mogą posłużyć do rozmnażania, oswajania, a także kuszenia papug i kurczaków. Sam kwiat pochodni może być teraz zapylany przez pszczoły, a także może posłużyć do kuszenia oraz rozmnożenia tychże zapylaczy. Podejrzany gulasz również może zostać od teraz przyrządzony przy użyciu tego właśnie kwiatu. Podejrzane bloki nie wypadają już jako przedmiot, kiedy spadną na następujące bloki. Czujnik światła dziennego, sztandar, czujnik skalku, jak i jego skalibrowany wariant, ognisko, przewodnia, tabliczka oraz główka moba. Zdobione garnki nie zapewniają już pełnego wsparcia na ich górnej powierzchni, co oznacza, że nie można już na nich umieszczać między innymi rusztowań, pyłu redstone, repeaterów, komparatorów, dźwigni świecących porostów, żył skalku, szpiczastego nacieku i drzwi. Dzwony, przyciski, klastry ametystów, warstwy śniegu, płaty koralowców oraz iskrzyłudy można teraz stawiać tylko na pełnych ścianach bloków, czyli takich, które zapewniają im wsparcie. Tory można od teraz układać nie tylko na pełnych blokach.
Na biomie kwitnącej wiśni nie znajdziemy już mleczyków, znanych również pod nazwą dandeliony. W wiśniowym gaju nie spotkamy już dziwnej anomalii, jaką było pojawianie się niewidzialnej wysokiej trawy tuż nad płatkami wiśni. Dziwne to było, a samą anomalię możecie zobaczyć teraz na tym screenie z bugtrackera. Bambusowa furtka nie jest już odporna na ogień, to znaczy, że może zostać teraz spalona. Został zwiększony rozmiar czcionki na wiszących tabliczkach, a co za tym idzie, zmieści się na nich mniej tekstu. Zmiana ta została wprowadzona ze względu na różnicę rozmiaru czcionki między wersją Bedrock a Java. Strzały nie blokują się już gwałtownie, trzęsąc się na dole wiszących tabliczek. Wiszące tabliczki i inne bloki można teraz przyczepiać do kowadła od spodu, kwiatu chorusu od spodu, generatora mobów po bokach i od spodu, kamienia szlifierskiego od spodu, gdy kamień szlifierski wisi, czujnika światła dziennego od spodu i jaja żółwia spod spodu. Wiszących tabliczek i innych bloków nie można już przyczepiać do bocznej ścieżki i pola uprawnego. Wiszące tabliczki przymocowane do dna zdobionych dzbanków są teraz mocowane za pomocą łańcucha w kształcie litery V. Zwiększono głośność dźwięków emitowanych przez wiszące tabliczki. Szkarłatne, spaczone i bambusowe wiszące tabliczki mają teraz niestandardowe dźwięki pasujące do rodzaju drewna. Tło interfejsu tabliczek i ich wiszących wariantów teraz zawsze odpowiada materiałowi, z którego są wykonane. Wielbłądy prostują teraz głowy po siadaniu zamiast patrzeć w górę lub w dół, a także ich głowy nie wbijają się już w gracza, który ujeżdża wielbłąda podczas patrzenia w górę. Tak, wiem, dziwnie to brzmi. Moby są teraz prawidłowo ustawione w bambusowych tratwach podczas jazdy w nich. Naprawiono błąd, w wyniku którego tłok mógł w rzadkich przypadkach stać się niewidzialny. Gracze nie otrzymują już obrażeń od upadku, gdy spadają przez wodę z dużą prędkością. Wejście do leśnej posiadłości jest od teraz zbudowane z brukowych półbloków. Kraty i szyby mogą być od teraz łączone tłokami. Martwy krzew może zostać umieszczony na blokach trawy i blokach mchu. Czarna terakota ma teraz poprawny kolor podczas wyświetlania na mapie. Naprawiono błąd, przez który występowała niemożność umieszczania bloków na blokach interaktywnych nawet podczas skradania się. Interakcje ze stojakiem na zbroję są teraz zależne od tego, czy gracz trzyma klawisz odpowiedzialny za kucanie, czy po prostu kuca. Na przykład podczas latania lub przebywania w miejscu o wysokości półtora bloku. Płytki naciskowe aktualizują od teraz natychmiast siłę sygnału w zależności od ciężaru, jaki na nich leży. Usunięto zbędny blok o nazwie Lava Cauldron, który wyglądał bardzo dziwnie i nie był tym, czym powinien być. Po wybraniu opcji menu główne po śmierci gracza, po ponownym wejściu do tego świata, hitbox gracza będzie poprawny.
Ghast strzela od teraz kulami ognia z poziomu ust zamiast z poziomu oczu. Ikona typu bloku poleceń jest teraz wyświetlana podczas przeglądania jego interfejsu. Dodano nowy efekt kamery na nowym ekranie śmierci, który można przetestować dzięki przełącznikowi eksperymentalnemu odpowiadającemu za tę właśnie nowość. Ponownie naprawiono błąd, w wyniku którego celownik mógł być widoczny na nowym ekranie śmierci. Została podwojona rozdzielczość miniatur świata. Zmieniono oznaczenie świata, aby nie wyświetlało już świata tylko z eksperymentami twórcy świąt jako świata eksperymentalnego. Dywan jest teraz podzielony na szesnaście swoich wariantów podczas wpisywania komendy. Koralowiec został podzielony na każdy z istniejących jego wariantów podczas wpisywania komend. Promienie księżycowego światła padają teraz z właściwej strony podczas przebywania pod wodą. We wierszu poleceń znajdziemy również rozbite na poszczególne bloki log oraz log dwa. Zostały również dodane dwa nowe teksty powitalne: Technoblade Never Dies oraz Enter the Render Dragon. No i to wszystko, moi drodzy, w tej wersji preview. Jeśli ten przegląd wam się spodobał, to koniecznie zostawcie tutaj sporo łapek w górę, a ja wspomnę jeszcze, że ta wersja preview jest kolejną, która przejęła miano największej wersji preview. Trzymajcie się, moi drodzy, i cześć!